No tutaj tak postanowiłem taki oddzielny filmik nakrę- nakręcić. Yy, w podziękowaniu za te wszystkie subskrybcje i łapki w górę. Także dzięki za te wszystkie wiadomości, za słowa takie miłe dosyć dla mnie. Za to, co robię i za tę moją jakby pracę. Yy, taka moja oferta do was, jeżeli byście chcieli kupować jakieś części na przykład, a nie jesteście pewni, czy dana część jest oryginalna, czy, czy sprzedawca wam, was nie chce zrobić w bambuko, to możecie w sumie napisać do mnie yy, wiadomość z linkiem do takiej części. Ja wam chętnie odpiszę. Yy, właściwie przy kompie jestem cały czas, bo to jest tak jakby mój zawód. Także jestem na bieżąco i jeżeli byście coś potrzebowali, to piszcie. Piszcie i z chęcią wam odpowiem. No i tak jeszcze ogólnie to nie myślcie sobie, że te, mm, że te linki na dole przy filmiku do tych sklepów dwóch i do forum dostaję za to jakąś kasę, czy nie wiadomo co. To po prostu uważam, że te sklepy mają dobrej jakości części i tam bym wam polecał kupować. Mm, części są drogie, ale pamiętajcie, że nie wszystko, co jest tanie, jest dobre. Tak jak napisałem już to gdzieś tam w komentarzu do jakiegoś użytkownika. Mm, jeszcze jeden użytkownik się pytał o, o sklep Stazet. Mm, szczerze mówiąc, nie kupowałem tam jeszcze żadnych części, ale tak na pierwszy rzut oka sklep wygląda ok. Yy, wszystko, wszystko takie części wyglądają na oryginalne, ale pamiętajcie, że, że żeby nie kupować jakichś tanich bubli, bo, bo po prostu wydacie dar, darmo kasę i, i będziecie musieli jeszcze raz zainwestować, bo po, po jakimś czasie wam się to po prostu rozsypie. Także to było na tyle.